Zimna woda im nie straszna. Prawie 100 morsów zanurzyło się w zalewie w Młynach.
Jest wspaniale, no super, ja was wszystkich zapraszam. Wchodzi się adrenalinka, człowiek wcale nie marznie, bo tam jest cieplej, jak jest lód, to tam jest cieplej niż na zewnątrz. Słowo daję, trzeba spróbować.
Lodu tym razem zabrakło, dlatego warunki nie były dla morsów idealne.
Jaka woda dzisiaj?
Cieplutka, bardzo ciepła.
Cieplutka, powinna być zimna.
Aż za ciepła. Powinna. Lód powinien być na niej. Byłoby fajnie.
Ale jak wrażenia?
Nie no, super, to jest piękna sprawa. Polecam każdemu.
Morsowanie daje organizmowi wiele korzyści. Poprawia krążenie, dzięki czemu stajemy się bardziej odporni zarówno na choroby, jak i chłód, co potwierdzają rodzice małych morsów.
Wspaniale działa na poprawę termoregulacji. Córka wcześniej nie umiała wytrzymać za długo latem na dworze, bo łapała temperaturę powietrza, to samo było zimą. Obecnie nie ma problemów z jazdą na nartach, na przykład z wyjazdami gdzieś w góry zimą. Bardzo fajnie znosi temperatury. Odporność, jako chyba jedne z nielicznych, mają 100% frekwencję w szkole i w przedszkolu.
Dlatego kąpiele w zimnej wodzie cieszą się coraz większą popularnością. Wigilijne morsowanie w Młynach to pierwsza tego typu impreza w gminie, ale frekwencja zachęca do kontynuacji.
Mamy fajny zbiornik, który zazwyczaj służy do tego, aby latem tutaj przyjechać, pokąpać się, poopalać. Natomiast tak, wszystkie nasze sąsiednie gminy mają właśnie morsowanie, mają swoje kluby i tak stwierdziliśmy pewnego dnia, dlaczego nie? Dlaczego nie? No i tak skromnie zaczęliśmy i widzę, że po prostu tutaj coraz więcej osób przyjeżdża. No bardzo nas to cieszy. Zobaczymy, może to już wejdzie w takie cykliczne wydarzenie.
W Młynach pojawiła się spora reprezentacja okolicznych klubów, takich jak Renifer Praszka czy Sopel z Dobrodzienia. Okazuje się, że także w gminie Rudniki mamy około 20 miłośników zimnej wody.
Część z naszych falstartowiczów aktywnie uczęszcza do klubu Morsów z Praszki, klubu Renifer. Około 20 będzie. Myślę, że to już jest dość duża liczba, ale czy zawiąże się jakaś sekcja, to czas pokaże.
Dla biegaczy wejście do zimnej wody jest formą regeneracji. A jak morsować, aby uzyskać najlepsze efekty?
Na pierwszy raz 3 minuty, powoli wchodzić, nie raptownie, powolutku wchodzić i stopniowo, stopniowo, aż do osiągnięcia tak 15 minut to jest takie po prostu optymalne wejście.
Trzeba się dobrze rozgrzać na początku i później po wyjściu z wody, tak jak teraz, zaraz idę się przebiec, żeby dogrzać się dobrze.
Wcześniej się myśli, że to jest wielkie halo, nie? Że to może jakieś zagrożenie jeszcze z tego płynąć albo coś. Ale nie, po pierwszym wejściu człowiek później sobie myśli, po coś tak bałem, nie? A później idzie z górki.
Dlatego miłośnicy zimnych kąpieli polecają ten sport każdemu. Dla zdrowia, ale i dla wspólnie spędzonych chwil w przyjaznej atmosferze.